Ty, a ty w ogóle umiesz grać w tą grę?
No nie, musisz mnie nauczyć.
No dobra, to patrzę, jak się w to gra, nie?
No.
Tu masz pistoleta, patrz. Nauczę cię, jak najpierw grać pistoletem, weź wyciągnij pistolet.
No.
No i wiesz, pod lewym przyciskiem myszy masz tak jak strzał.
Tak?
Tak.
A to masz na prawym.
I wiesz, na prawym masz taki jak nic. Jak minie czas, czyli ten, co masz na środku ekranu, jak minie czas, masz taki czerwony celownik, nie?
Mhm. Tak.
To wyceluj w moją głowę, jak minie czas, kliknij przycisk myszy.
Tak? A co się wtedy stanie?
Tak. Przeteleportujmy na ich spawna.
A to zarobiliście, kurczę, to zaraz trafimy. To już 6 sekund zostało.
Dobra, testujemy.
I nie działa.
Jak nie działa?
Klikniesz jeszcze raz?
No?
Kurde, no coś nie chce działa.
Czekaj, mam pomysł. Wiem, co trzeba zrobić. Patrz. Trzeba tutaj skoczyć tak i będę na ich spawnie.
Ej, jesteś na spawnie?
Tak, ale już
Ale zgubiłeś broń, zapomniałeś wziąć.
zabili mnie, niestety. Byli wcelowani, dają ten trik. Widzę, że tutaj nauki od mistrza Ching Chang Chongów wiesz, jak grać.
No to wiesz, to z mistrzem cheatów uczyłem się wszystkich stylów, nie?
No przecież ja cię uczę teraz, nie gościu?
No tak.
W ogóle patrz, przez to, że uczę cię jak grać, mamy już 7-0. Może teraz się nie teleportujmy na ich spawna, bo oni wiedzą, że będziemy się teleportować.
No dobra.
Dobra, a więc patrz. Już! Pana to, pana to! Widziałeś to? Co jest? Ja pier... Tylko nie rzucaj flesza. Bo wiesz, jak to się skończy. Się doskonale, kiedy browara walę, wódeczkę lubię, czasami blanta spalę.
W sumie bez shifta w ogóle wchodzimy z... Tu jest gościu.
Czuję się doskonale, kiedy piję się doskonale, kiedy piję wódeczkę.